Okej, moi drodzy, wszystko jest sprawdzone. Po króciutkiej miesięcznej przerwie spowodowanej studiami i tak dalej, witam was w Wild Rift. Obiecałem sobie, że jak tylko wyjdzie Wild Rift, to wracam na YouTube. Na tak zwane stare śmieci. I proszę, nie zawiodłem się. Witam też wszystkich, którzy pomimo przerwy subskrybują mnie nadal i witam nowych subskrybentów. Z tej strony oczywiście Alban. I pytanie, Dawidzie, co ty chcesz zrobić dzisiaj? Zagrać mecz? E, to na pewno. Skąd masz siódmy level? Już w to grałem. No, recenzji nie mogę napisać, bo nie jestem recenzentem, czy jak on ma. No nie jestem po prostu człowiekiem od recenzji, ale na razie otwórzmy dwa, pięć
Two plus two is four, minus one, that's three. Quick maths.
skrzynek. Skrzynek. <laughs> Na dobry początek. I jedną skrzynkę otwarłem i zdobyłem Zeda, bo tam była skrzynia wyboru bohatera, czyli coś takiego. I jeżeli to jest to, co ja myślę, a jest to, co ja myślę, i co? I co teraz wybierzesz? W ogóle Soraki nie poznałem. Fizio,
Dam im popalić!
bo lubię grać Fizem również. I jak to mógłbym być ja, jakbym nie zdobył, gdzie jesteś, Zigsusia?
Będzie bombowo!
Ja już jestem spełniony. Mam trzech bohaterów, których uwielbiam, którymi uwielbiam grać i teraz tak. Skrzynka wyboru skórki z Rift na Rift. Nie wiem, o co w tym chodzi. Czy tutaj wybiera się skina? Ja pierdzielę, nie mówcie, że będę ponad stówę do przodu. No to co? First of all będę chciał... Może lepiej. No ogólnie to mi się bardzo podoba. <laughs> Dostajesz skiny za darmo, nic nie musisz robić, co jest? Okej, czyli Zedzio Burzowego Ostrza. Jedyny chyba skin do Zeda, jaki jest poniżej epickiego. Nie wiem, jak to jest. Najwyższy poziom epicki. A jak to jest z paktowa... z tym paktowanym ze śmiercią? Chyba to jest taka...
Chyba to jest też epicka, tylko na swój inny sposób, bo jej tu nie widzę. Albo jestem ślepy. Dobra, zedzik burzowego ostrza jest. Teraz... Skoro nie widzę tutaj zaprzysiężonego śmierci, to muszę albo Fizio, albo Ziggs. No ale prędzej Z Fizio. Nie porównujcie mnie do Next Level Fizio i tak on jest lepszy, okej. Kolejny oczywiście co? Z pustki? Nie. Mistrz Arkanów. Muszę mieć też coś do Ziggsa. Jakbyście chcieli ze mną zagrać, to na razie to jest mój nickname, w sensie Ziggy zero siedem, czy jak to tam? Tak. I wracając z tego, rasowa skórka z Rift na Rift. Ha, trafiłeś aż ich śmieciu. Jesteś zadowolony? Nie, nie lubię grać Aszką. Raz zagrałem, ale i to mi się jedyne co podoba to to, że można sterować strzałą na ulcie. Czemu tego nie wprowadzili w normalnej edycji Lola? Chyba dlatego, że większość czasu jesteś skupiony na postaci. Co jeszcze dalej? Eee, wiecie co, może ja już lepiej stąd wyjdę. Może ja już lepiej stąd wyjdę. Nie będę otwierał więcej tych skrzynek. Kurde, czemu nie dostaję zawsze tego, co ja chcę? Jeżeli coś jeszcze słabego dostanę, to dopiero będzie. A. Hmm. No i nie będziesz, kurde, narzekał? Jesteś do przodu, chłopie! Co ty chcesz? A. Stary jesteś do przodu, jakieś, nie wiem, trzy stówy, co ty chcesz? Za darmo dostałeś, jak coś to jest specjalny event, nie wiem jak to jest z tym Gino, fuck my life.
Swój film.
Nie lubię grać strzelcami, a już w szczególności Jhinem. Po prostu go nie kumam. Znaczy sporo grać Grangerem w Mobile Legends, to o co ci chodzi? Tak ogólnie. Dobra, to już jest jeden z lepszych tropów, muszę być szczery. Trochę grałem Orianą i z tego powodu, że też trochę zacząłem Kagurą grać w Mobile Legends, Oriana mi pasi i ostatni Singed.
Chcesz się napić?
No z Singedem też tam trochę grałem, ale nie aż tak bardzo. Okej. By było na tyle. Mam nadzieję, że opening się spodobał. Taki krótki jak krótki, ale jutro będzie na pewno lepiej. Jutro czy nawet dzisiaj, bo mam jeszcze w planie dodać gameplay Zedem jako taki, ale no bo mam już go, już go montuję przez... To tak przed gierką jeszcze, przed openingiem, przepraszam. Chciałem zaprezentować, jak Wild Rift wygląda, tak więc mam nadzieję, że będziecie również na gameplayu i ocenicie Wild Rift w komentarzach. Ode mnie to tyle, pozdrawiam was, lećcie do boju, trzymajcie się, cześć!
Always moving on, feel I don't belong.